Zapraszam tu do kolegi, do kolegi Marka, tak?
Tak.
To mamy
Karpie coli.
po dziesięć złotych sztuczka.
dziesięć złotych sztuka.
Dobra. Zapraszam tu do pana Marka. Tu mamy płoteczki po, po dwa złote za sztuka.
Po dwa złote.
I to będzie.
Może też nabierę, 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 bo tak słabo w tej wodzie widać jest.
Tu mamy, no, no, no.
To są amurek.
To jest narybek. Amurka po, po trzy złote sztuka.
trzy złote sztuka.
Duże karpiki po za kilo ile?
dwadzieścia złotych kilogram.
dwadzieścia złotych za kilo, a te tutaj?
To są y, tołpigi po sześć złotych sztuka.
Po sześć złotych za sztukę. A tutaj mamy, co mamy w tym?
Tu mamy y, po cztery złote y, karp y, sezam.
Sazan chyba, tak?
Sazan.
Sazan, czyli ten dziki karp.
Tak.
Po cztery złote za sztukę.
Tak. Tak, to już resztki był większy, ale resztki.
No, tutaj mamy dużego karpia.
To jest duży, duży karp.
I pan Marek podaje namiar do siebie, panie Marku.
sześćset dziewięćdziesiąt trzy, sześćset czterdzieści dwa, zero czterdzieści siedem.
Dziękuję panu Markowi za informację. Dobrego, miłego dnia. Dobra, dobra. Takie króliczki mamy maluszki. Po ile takie maluszki?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Po dwie dyszki. Tu mam takie koguciki. Jakie rasy?
Mieszane.
Mieszane. I po ile one są? Po czterdzieści złotych kolega mówi ceny wyjściowe, że można coś potargować. A te koguciki to już nie są mieszane, są rasowe. To jest?
Jest rasowy.
To jest kochin chyba, tak?
Pachlam.
Bachram. I co on kosztuje?
Stówę.
Stówę. A kurka?
To kogut też jest.
Też kogucik, bo nie patrzyłem. Koguty po ile? pięćdziesiąt złotych.
Bo co jest to?
Tu jest parka. Ja ci zaraz powiem. Tutaj.
Tu jest parka, panie Andrzeju.
No.
Parka kosztuje sto pięćdziesiąt złotych.
Parka sto pięćdziesiąt złotych. Zapraszam do Jedlińska. Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targów Jedlińską. Mam za królika tutaj. Cześć kolego. To jest Suzuki są, proszę bardzo. Dzień dobry. Ile tylko ten królik?
Wiedeński sto złotych.
sto złotych. Ten królik co to jest?
To jest Belg sto pięćdziesiąt.
Kosztuje? Nie zapraszamy też po zboże, na wagę, na wor. Tu mam kochinki, takie kurki. Po ile one są?
sto pięćdziesiąt parka.
sto pięćdziesiąt złotych parka. Tu mamy jajeczka. Po ile jajeczka pod kurek?
Jajeczka to są no, od kurek właśnie.
Po ile?
dwa złote sztuka.
Dwa złote sztuczka. Tu mamy jakie rasy te kurki?
Zielononóżki
I po ile są one?
sto dwadzieścia parka.
I jajeczka też są.
A to są jajka po dużych kurach.
Po ile one są one?
Złoty pięćdziesiąt.
Dziękuję. Jakie mam tu, tu kurki? Jakie rasy?
E, tu ma pan kochina olbrzymiego.
Po.
E, tu akurat już są mieszańce. E, to jest...
I po ile? I mów cenę od razu.
Te są po trzydzieści. E, kogut jest po sto. Bo to jest akurat olbrzymi.
Tu mamy.
Tutaj też są olbrzymie. E, tu jest kurka i kogut.
Tu jest.
Tutaj kochin miniaturowy to jest.
Tu jest baranek francuski, jeśli dobrze się nie mylę, nie?
Tak, to są samce, a to są samice.
To są samieczki, też baranki, te samieczki po ile?
Po osiemdziesiąt złotych.
Dobra. Mamy?
E, są kaczki mięsne.
I po ile one są?
Po sto złotych.
Po sto złotych. Muszę uważać właśnie, żeby... Oj. Te króliczki po ile mamy tutaj, te maluchy?
Po pięćdziesiąt.
A ten? To jest y, y, nowozelandzki chyba, tak?
Samiczka sto pięćdziesiąt.
Nie, to jest...
Nie, belk.
Belk to jest, kurczę, patrz.
Tak.
sto pięćdziesiąt.
Belk, samiec dwieście złotych.
Gdzieś. Tu mamy brahmy, po ile one są one?
Po sto dziesięć.
sto dziesięć złotych za sztukę. Te koguciki po ile tutaj mamy?
Po siedemdziesiąt i po sześćdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych i sześćdziesiąt złotych takie koguciki. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca, tylko skoro świt. Ile jest ten królik? Bo co
Wielki jasno-srebrzysty samiczka.
kosztuje?
Stówkę.
To jest baran francuski, tak? Czy nie?
Nie, jasno popielaty królik.
Albo głos do, do, do dołu, ile to mnie zmyliło. Tu mamy.
Młody i wielki jasno-srebrzysty samczyk. Dobry panie Andrzeju, dzień dobry.
Sie, siema, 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 przepraszam. Proszę bardzo, to jest hodowla. Ktoś chciał takie króliki, zapraszam do kolegi. Kurczę, i tutaj mamy jakie rasy?
Salander.
Kosztuje?
sto dwadzieścia. Nowozelandzki biały stóweczkę. Karzełki podbielane po pięćdziesiąt złotych.
Dzięki bardzo. A męża, pani się orientuje, czy tylko mąż się orientuje, ile to kosztuje? Mąż, pani nie, tylko mąż, tak? Nie ma męża. Jest koguci z kurką, ładne są, bardzo ładne. Zapraszam też do Jedlińska, pokarmy dla pieska, można wszystko kupić. Też tutaj proszę bardzo dla kur. Zapraszamy do Jedlińska. Mamy, proszę bardzo. Królik to co to jest?
To jest y, mieszanka.
I co kosztuje?
sto dwadzieścia złotych. Tu jest termolski.
Tu mamy jakiej rasy?
Tak samo sto dwadzieścia.
Termonski. Samiczka czy samiec?
Samiec.
Samiec. I maluszki po ile?
I maluszki po dwadzieścia pięć.
Dzięki. Królik co to jest za rasa? Mieszany. Co on kosztuje?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych. Tutaj mamy te na maluszki po ile? No nie takie, mam, nie takie maluszki.
Po stówce osiemdziesiąt.
Samiczki czy samczyki?
Samiczki.
Tutaj
Wielki jasny srebrzysty.
kosztują one po...
osiemdziesiąt złotych.
I tutaj.
I belk szynszylowy samiec.
Tutaj.
No, samczyk yy, też po srekadni.
Dzięki. Taka parka co kosztuje?
To jest no, całkiem inna rasa, nie?
No.
Kogut pięćdziesiąt złotych, kurka też pięćdziesiąt.
Dzięki. Kurki jakiej rasy? Nie. Zapraszamy też pod kwiatki wszelkiego rodzaju na wiosnę. Też, mo też można kupić, proszę. Tak jest, popieram. Kwiaty dla Agaty. Dobra. Mamy też drzewka na giełdzie, można tutaj kupić w Jedlińsku. Zapraszamy do Jedlińska. Jaki raz ten królik kosztuje? Baran francuski chyba, nie? I co to jest samczyk?
Samiczka.
Kosztuje?
sto pięćdziesiąt.
Tu mam takie maluszki po ile?
dwadzieścia pięć.
Też?
Ten czterdzieści.
Zapraszamy do pana Andrzeja po wszystkie akcesoria dla drobiu, dla kur, nawet dla konika, wszystko.
Witamy, dzień dobry.
Zapraszam też na doktora Pierzyny, po bogate doświadczenie pana Andrzeja. Panie Andrzeju, coś o siebie to proszę powiedzieć?
No córcia jest w Markuszowie dzisiaj też, dlatego w zapasowym składzie
Skład rezerwowy i nieodzielnie mało, mało informacji mamy.
rezerwowym, tak jest. No niestety targi, targi się rozszerzają, także trzeba jeździć wszędzie.
Mało informacji. Cześć, dziękuję bardzo za informację. Kosztuje ona?
sześćdziesiąt złotych, kogut.
Zapraszam też do pani Kasi, to jest stoisko na kiełbaskę, na karkóweczkę. Po kawkę, po herbatkę też do pani. Mam też karkóweczkę, zapraszam do pani Kasia, a także głodnik z Jedlińska nie wyjedzie. Bardzo dobre jedzenie, smaczne. Zapraszam do pana Jeczka, tutaj do Jedlińska. Pani jest co drugą niedzielę miesiąca. Muszę nagrać. Zapraszamy tutaj. Jaja przepiórcze. Przydomowa hodowla. Zapraszamy do Jedlińska. Druga i czwarta niedzielę pani jest. Patrzymy, sprawdzamy co jest, tak? Co taki ten srokacz kosztuje?
Dwie pół stówki.
To jest samczyk czy samica?
Sam, samiec.
Samczyk, dwie półstówki. Tutaj?
Samiczka.
Samiczka. Tutaj, to co, to, co ten jest, co pan oglądał?
To, to, to mi się wydaje, że samiec.
A to?
A samica.
To jest samiczka.
To, to nie wiem, bo nie patrzyłem, bo kurwa.
I po ile one są?
Cztery dyszki.
Gdzie tam?
Andrzeju.
Tu mamy.
Gęsior, gęsior dwieście złotych, a samiczki po sto osiemdziesiąt złotych.
To są kaczki.
To są gąski.
Gąski jakie? Rasy?
Yy, te... Jak to się mówi na te gęsi? Garbinosy.
Ga gęsi garbinowski. Tu mamy.
Garbinosy. Koguty, zagrodówka tak zwana. Tu mamy po siedemdziesiąt złotych.
Po ile, po ile to zagrodówka?
Para kochinków, kaczory po sto złotych.
Momencik jeszcze, tu te kaczory. Po co?
Te francuskie, a staropolskie po osiemdziesiąt złotych.
Tak. Zapraszam do Jedlińska, koledzy przyjeżdżają do Jedlińska tutaj.
Para kochinów sto pięćdziesiąt złotych.
Za pięćdziesiąt złotych takie kochinki para, tak?
Tak, para cała parzysta. A tutaj to są karzełek polski po sześćdziesiąt złotych.
Zapraszam tu do kolegów. Proszę się. Dzięki bardzo za info.
Kogutki. Dziękuję.
Zapraszamy tutaj do Jedlińska, koledzy z kurkami, z kogucikami przyjeżdżają. Tylko byli tak samo z papugami, ale szybko targ się kończy, godzina siódma to już się kończy praktycznie. Tam takie nierobitki są. Piąta dwadzieścia to już mówię, miejsca są zarezerwowane. Targ w Jedlińsku w każdą niedzielę miesiąca, skoro świt. Co to jest, samiczka czy samczyk?
Tak, samici.
Samiczka, <laughs> ja już tam taka ładna, taka dorodna można powiedzieć. Ile kosztuje samiczka?
No sto dwadzieścia się ceni.
Cena wyjściowa sto dwadzieścia złotych. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Zapraszamy, tutaj jest stoisko z rybkami. Kolego, jak masz na imię?
Marek.
Do pana Marka zapraszamy, to są?
Karpie coli.
Karpie coli. Ile takie karpiki?
dziesięć złotych sztuka.
dziesięć złotych, dobra. Dalej mamy, co tu mamy?
dziesięć złotych. Tu, tu mamy, to jest amurek.
Amurek, to jest na rybek amurka, tak?
A, tak, trzy złote sztuka.
Po ile taką? trzy złote sztuczka.
I tu są już jak, o, to, karpie duże, karpie poszły już, szczupaki poszły.
Tu już poszły karpiki, tak? Karpiki poszły. To mamy karp duży, aby nie. Wie pan co? Imię i namiar poproszę.
Y,
Pan Marek, ale i telefon.
sześćset dziewięćdziesiąt trzy sześćset czterdzieści dwa zero czterdzieści siedem.
Także pan Marek podał namiar, dzwonimy tylko o odpowiednich godzinach. A to jaki narybek z czego mamy?
To są płotki.
Płoty i takie płoteczki po ile?
Płotki po dwa złote.
Po dwa złote za sztukę. O momencik.
Co ty, worek?
Dobra. Barany to są francuskie, tak dobrze mówię. Samiczki po sto złotych, tak? Po sto złotych. Tu jest.
Koguci.
I co to trzy dyszki? Mamy owies tak samo po ile?
Owies po złotówce, dwie dychy worek.
Tutaj mamy pszenicę.
Pszenica trzy dychy.
Przeżyto.
Pszenżyto dwie dychy.
Zapraszam do Jedlińska, też koledzy mają zboże, zapraszamy. W każdym niedzielę miesiącu. osiemdziesiąt złotych i ten osiemdziesiąt. Muszę... Ile taki to jest to ten królik jest, kolego?
Olbrzym belgijski.
Olsztyn belgijski samczyk?
Tak, samczyk.
Co on kosztuje?
Ile rodzą, to zależy. Słucham pana?
Ile kosztuje? Przepraszam, że panu przeszkodziłem. Tutaj to jest też samczyk.
Tak jest.
Ile kosztuje?
Dwie stówki.
Ta młodzież po ile? Ale ładnie wyglądają. Tak się prezentują. Muszki do, do, do góry. Samce i samiczki zapraszam do kolegi po pięćdziesiąt złotych. Takie króliki mam w Jedlińsku. Jeszcze go wybrać. Fajnie. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. Takie ładne króliki kolega tutaj ma.
Wyłączę to, bo to
Wypierdol.